Cześć! Końcówka lata obfituje w bardzo mocne i ważne RODO sygnały płynące od Urzędu Ochrony Danych Osobowych UODO i z sądów administracyjnych. W poprzednim materiale mówiłem o jednym z nich, czyli o utrzymaniu kary dla Aleksandrowa Kujawskiego. Dzisiejszy materiał będzie jeszcze ciekawszy. Przygotowałem dla Ciebie praktyczne wnioski z dwóch bardzo ważnych wydarzeń. Jedno jest związane z najnowszą karą od UODO, drugie z wyrokiem WSA, czyli Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. No i oczywiście, jeżeli jesteś z RODO na bieżąco, to na pewno już się domyślasz, że chodzi o jeden. Utrzymanie kary dla Morele.net i to właśnie ten wyrok WSA, o którym wspomniałem, oraz dwa, czyli nałożenie przez prezesa UODO kary 50 tysięcy złotych na Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego SGGW. Zaczniemy od spółki Morele.net. Sprawa znana i niezwykle medialna. Myślę, że 99% z Was wie, że ta spółka została ukarana najwyższą w historii RODO w Polsce karą w kwocie ponad 2 milionów 800 tysięcy złotych. Za co została nałożona kara? Za brak stosowania i tutaj słowo klucz odpowiednich zabezpieczeń, który skutkował wyciekiem danych osobowych. Wyciekły ponad 2 miliony rekordów. Wykradzione dane umożliwiły hakerom m.in. atak phishingowy i wyłudzenie danych dostępowych do kont bankowych klientów. Co zrobił WSA w Warszawie z decyzją prezesa UODO? Utrzymał ją. Oznacza to, że Morele.net musi zapłacić karę blisko 3 milionów złotych. Ostatnią deską ratunku dla spółki będzie skarga kasacyjna do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Z naszych informacji wynika, że Morele.net wciąż jeszcze nie podjęło finalnej decyzji. Jeśli się odwołają, to do momentu rozstrzygnięcia sprawy przez NSA nie będą musieli płacić kary. Mamy więc karę, i to wysoką, w dodatku karę, która została potwierdzona przez WSA, a jednocześnie sprawa cały czas wywołuje bardzo duże kontrowersje w branży. Dlaczego? Po pierwsze, kara została nałożona w sytuacji, kiedy to Morele.net padło ofiarą ataku hakerskiego. Nie było tu wewnętrznego działania pracownika, który świadomie wyniósłby dane osobowe ze spółki. Po drugie, to pierwsza kara, która została nałożona przede wszystkim na skutek zbyt słabych zabezpieczeń z obszaru IT security. I wreszcie po trzecie, i tu chyba jest największa kontrowersja, organ uznał, że spółka powinna wdrożyć dwuetapowe uwierzytelnianie jako środek zabezpieczenia, nie uzasadniając, dlaczego akurat taki sposób zabezpieczenia będzie adekwatny.
i co za tym idzie, zapewniający odpowiednie bezpieczeństwo danych. Mocno upraszczając sprawę, dostęp do bazy danych z poziomu panelu pracownika Morele.net był zabezpieczony jednoetapową weryfikacją, czyli tak jakbyśmy się logowali do większości systemów informatycznych, serwisów internetowych czy aplikacji. Czyli po prostu podajemy login i hasło. Zdaniem UODO i sędziów w WSA tak duża i strategiczna baza danych powinna być zabezpieczona lepiej. Na przykład poprzez dwuetapową weryfikację, czyli tak zwane 2FA, czyli Two Factor Authentication. Jak to działa? Użytkownik korzystający z 2FA uwierzytelnia się poprzez dwa składniki. 1. Podaje login i hasło, czyli coś, co wie, coś, co pamięta, przynajmniej w większości powinien pamiętać. No i dwa. Następnie wpisuje swoje jednorazowe hasło SMS, które otrzyma na telefon komórkowy, czyli coś, co posiada. Jeśli korzystasz z serwisu ePUAP i podpisujesz dokumenty za pośrednictwem login.gov.pl, no na pewno wiesz, o co chodzi. Sęk w tym, że sędzia w WSA nie jest ekspertem od IT security, a w toku postępowania nie uwzględniono wniosku Morele.net o powołanie biegłego, który oceniłby adekwatność zastosowanych zabezpieczeń. I trochę szkoda, bo uważam, że gdyby to biegły z zakresu IT security powiedział, że stosowane w Morele.net zabezpieczenia były zbyt słabe, no to chyba nikt, łącznie z przedstawicielami spółki, nie miałby już wątpliwości, że karę po prostu należy zapłacić. A tak, pewne wątpliwości zostały. No, nie nam to oceniać, my możemy oczywiście wyciągnąć wnioski praktyczne z kary i zrobić wszystko, żeby nie powtórzyć tych błędów. Wnioski są następujące. Po pierwsze, obszar IT security ma duże znaczenie dla naszego Urzędu Ochrony Danych Osobowych, mimo że w RODO został opisany w sposób bardzo ogólnikowy i enigmatyczny. Co to oznacza? Należy regularnie monitorować stosowane przez nas zabezpieczenia informatyczne. Jeżeli nikt w Twojej organizacji nie odpowiada za obszar IT sec, no to jest to problem. Ta sfera bez wątpienia powinna być rozliczalna. Ktoś powinien wziąć odpowiedzialność za ten obszar. Regularnie sprawdzać, testować i raportować kwestie związane z zabezpieczeniami IT. Po drugie, skala ma znaczenie i to jest wniosek płynący nie tylko z decyzji w sprawie Morele.net. W zasadzie wszystkie większe kary UODO powiązane są z dużą skalą wycieku danych czy naruszenia. Jeżeli masz duże bazy danych osobowych, zacznij właśnie od dobrego zabezpieczenia tych baz. No i wreszcie 3. Trzeci, ostatni wniosek, możemy go znaleźć w uzasadnieniu decyzji prezesa UODO. Link do uzasadnienia na dole w opisie odcinka.
Wszyscy spece od IT Security dostali wreszcie jakiś punkt odniesienia. Trochę wytycznych co do tego, jak takie zabezpieczenia mogą wyglądać, kilka certyfikatów ogólnych i kilka wskazówek. Więcej pisaliśmy o tym na naszym blogu w artykułach co to są odpowiednie środki zabezpieczeń według RODO i o decyzji UODO w sprawie Morele.net słów kilka. Zdecydowanie zachęcam do lektury. Linki oczywiście na dole w opisie odcinka. Jeżeli interesujesz się tą sprawą od strony stricte IT, no to zapraszam Cię do bardzo fajnego opracowania, które znajdziesz na Niezbędniku. Tutaj przepraszam widzów i przede wszystkim pana Piotra Koniecznego za suchar. Chodzi oczywiście o portal niebezpiecznik.pl. Link do artykułu również znajdziesz na dole w opisie odcinka. Tyle na temat spółki Morele.net. A teraz przechodzimy do SGGW. Sprawa jest z pozoru niezbyt medialna przy spółce Morele.net, bo SGGW ukarano tylko 50 tysiącami złotych. Jednak dla praktyków ta decyzja w mojej opinii ma co najmniej równie duże znaczenie, co kara dla Morele.net. Za co więc ukarano SGGW? Kara została nałożona w związku z wyciekiem danych osobowych. Co dokładnie wyciekło? Około 100 tysięcy rekordów związanych z rekrutacją na uczelnię. Wszystko to w związku z tym, że jeden z pracowników przetwarzał dane osobowe na prywatnym laptopie w domu i laptop ten został mu skradziony. Z naszego doświadczenia wynika, że jest to bardzo, bardzo częsta przyczyna naruszeń ochrony danych osobowych. Najpierw odniosę się do samej kwoty. Z jednej strony 50 tysięcy złotych to kwota wręcz mikroskopijna w porównaniu do słynnej niemal 3-milionowej kary dla Morele.net. No, z drugiej strony 50 tysięcy złotych to aż 50% górnego pułapu kary, która może zostać nałożona na państwową instytucję. Maksymalny pułap kary ustalono przecież ustawowo na poziomie tylko 100 tysięcy złotych. UODO wskazuje, że naruszono aż 10 różnych artykułów RODO. Jeśli każde z naruszeń potraktujemy jako równorzędne, no to taryfikator będzie przedstawiał się następująco. 5 tysięcy złotych za każde naruszenie RODO. Czyli w sumie niezbyt dużo. Tylko tutaj oczywiście gwiazdka. Zastrzegam, że jest to oczywiście duże uproszczenie, no bo oczywiście nie każde naruszenie ma taką samą wagę. Pamiętajmy też o tym, że naruszenie dotyczyło około 100 tysięcy rekordów. Skala naruszenia również odegrała dużą rolę przy ostatecznej decyzji prezesa UODO. Jaki jest tego wniosek dla Ciebie? Możemy wspólnie pobawić się liczbami. Zobaczmy, jak wyglądałaby kara dla Morele.net, gdyby wyniosła ona 50% granicy, górnej granicy wskazanej przez RODO. Według RODO górna granica kary za naruszenia przepisów, które zostały przypisane spółce, to 20 milionów euro lub do 4% wartości obrotów.
Obroty Morele.net z KRS za rok 2018 to 794 miliony złotych. 4% wartości obrotów daje nam ponad 30 milionów złotych, czyli znacznie mniej niż rodowski limit kwotowy. Wniosek? Oznacza to, że jeżeli UODO chciałoby ukarać Morele.net według taryfikatora zastosowanego względem SGGW, czyli 50% górnego zagrożenia, to kara powinna być znacznie wyższa i wynieść aż 10 milionów euro, czyli ponad 40 milionów złotych. No dobrze, to teraz idziemy dalej. Uzasadnienie decyzji to prawdziwa kopalnia wiedzy dla każdej osoby zajmującej się ochroną danych osobowych, a szczególnie dla inspektorów ochrony danych i administratorów danych. Lektura uzasadnienia pokazuje doskonale, jak zdaniem UODO powinna wyglądać relacja, współpraca na linii J, administrator danych osobowych. No to jak powinna wyglądać ta relacja? Przede wszystkim J powinien być włączany we wszelkie nowe i bieżące operacje na danych osobowych i to jest bez wątpienia cenna lekcja dla każdego administratora danych. Niewłączanie JODA w procesy związane z ochroną danych osobowych może skutkować nałożeniem kary. Dla jodów może być to ważny argument za zaangażowaniem ich w bieżące procesy biznesowe. Z własnego doświadczenia wiem, że zdarzają się sytuacje, kiedy na przykład J dowiaduje się jako ostatni o uruchomieniu sklepu internetowego. I to w momencie, kiedy sklep przetwarzający bardzo duże ilości danych osobowych już sobie funkcjonuje. Ot taka niespodzianka, taki prezent dla Joda od działów marketingu i e-commerce. Dodatkowo UODO daje też wskazówki, jak sam JOD powinien organizować swoją pracę. Organ podkreśla konieczność ustalania priorytetów, które wiążą się z indywidualnym i samodzielnym określaniem środków czy metod działania. Zarówno środki, jak i metody działania powinny zostać dostosowane do specyfiki i branży, w jakiej działa konkretny administrator danych. Decyzja pokazuje też wagę szacowania ryzyka dla UODO. Pokazuje, jak dużą rolę w przeprowadzaniu szacowania ryzyka odgrywa J. Z niektórych fragmentów uzasadnienia można wręcz wyczytać, że to J powinien zająć się szacowaniem ryzyka. Z tym akurat w mojej opinii ciężko się zgodzić. Oczywiście J może pomagać czy nadzorować szacowanie ryzyka, czy wskazywać obszary, które takiej oceny wymagają. Natomiast realizacja oceny to już jednak co najmniej pole do gry zespołowej, czyli do wspólnego działania inspektora ochrony danych, administratora danych, a konkretnie jego pracowników. UODO położył też mocny nacisk na konieczność wykonywania przez JODA cyklicznych audytów i monitorowania stanu systemu ochrony danych osobowych w swojej organizacji. I to właśnie brak bieżącej kontroli nad procesami ochrony danych osobowych był jedną z głównych przyczyn naruszenia, do którego doszło w SGGW. I na koniec zostawię Cię z takim małym paradoksem. Adresatem decyzji prezesa UODO jest oczywiście SGGW, czyli administrator. Nie może być inaczej, no bo obecne przepisy nie pozwalają przecież karać bezpośrednio jodów. Ale takim cichym adresatem jest również J z SGGW. Cichym, bo prezes UODO miał zastrzeżenia do podjętych lub bardziej niepodjętych przez niego działań. Parafrazując klasyka, J zawinił, a do ukarali. Oczywiście bardzo mocno upraszczam, bo w przypadku kary dla SGGW zdecydowana większość zarzutów dotyczy ADO, a nie JODA. Nie zmienia to jednak faktu, że pojawia się tutaj pewna istotna nowość. Co zrobił prezes UODO? Po raz pierwszy ocenił pracę JODA. Oczywiście administrator nie pozostanie w tej sytuacji bezbronny, bo może domagać się odszkodowania od JODA, jeżeli ten nie wywiązał się z zapisów umowy. Co jednak, jeżeli zgodnie z umową J wcale nie był zobowiązany do wykonywania regularnych audytów, a administrator danych świadomie się na to godził, no, żeby było taniej. Skąd my to znamy, <laughs> prawda? To już sprawa między JOD-em i SGGW. Natomiast jest to też cenny wniosek na przyszłość dla każdego JODA. Zawsze relacje między JOD-em a administratorem danych, zawsze ta relacja powinna być budowana na zdrowych fundamentach. Jeżeli ADO jest świadom wszystkich kosztów i parametrów usługi, którą oferuje JOD, to w obecnym stanie prawnym nie będzie mógł JOD-owi nic zarzucić, nawet jeżeli prezes UODO oceni pracę JODA negatywnie. A o zdrowym i transparentnym podziale obowiązków i prac na linii J i ADO pisaliśmy też, no, oczywiście na naszym blogu. Odsyłamy Cię do artykułów, jakie są zadania inspektora ochrony danych oraz artykułu poświęconego ustaleniu poziomu zarobków JODA. Naturalnie linki w opisie odcinka na dole. I to tyle na dzisiaj. A Ty co myślisz o obu tych karach? Czy ich wysokość była adekwatna do naruszenia? Napisz komentarz, chętnie podyskutujemy. A jeżeli chcesz być na bieżąco z RODO wydarzeniami, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek. Z nami najważniejsze RODO newsy i wnioski z nich płynące na pewno Cię nie ominą. Do zobaczenia, cześć!